Cześć, witajcie we Frauscher Talks. Nazywam się Manfred i w tym odcinku porozmawiamy o możliwościach diagnostycznych F A D C, warunkach eksploatacyjnych oraz ograniczeniach. F A D C oferuje różne opcje diagnostyczne podzielone na diagnostykę lokalną i zdalną. Diagnostyka pierwszego poziomu jest zapewniana przez karty za pomocą diod L E D na przednim panelu oraz wyświetlacza karty I O X B. Bardziej szczegółowa lokalna diagnostyka jest dostępna dzięki zaawansowanemu wyświetlaczowi serwisowemu A S D. Widzowie poprzednich odcinków serii Frauscher Talks poświęconych F A D C mogli zwrócić uwagę na obecność złącza interfejsu szeregowego na każdej karcie. A S D może być lokalnie podłączony do każdej karty A E B lub C O M, aby pobrać szczegółowe dane diagnostyczne za pośrednictwem standardowego portu U S B komputera P C lub laptopa. Jako drugi poziom diagnostyki może zostać zastosowany system diagnostyczny Frauscher F D S, który umożliwia zdalny dostęp do danych diagnostycznych systemu F A D C. W tym przypadku karta C O M przekazuje dane diagnostyczne z wewnętrznej magistrali do sieci Ethernet, skąd system F D S pobiera potrzebne informacje diagnostyczne. Jeden system F D S może zarządzać danymi ze stu pięćdziesięciu kart A E B oraz C O M. F D S zawiera kilka programów, które odpowiadają za zapisywanie danych i zarządzanie użytkownikami. Usługa serwera W W W umożliwia zdalne połączenie za pomocą dowolnej standardowej przeglądarki internetowej. Nowoczesny interfejs użytkownika zapewnia przejrzysty przegląd dzięki szczegółowemu widokowi układu torów oraz konfiguracji kaset. Umożliwia użytkownikowi wybór różnych poziomów elementów, od najwyższego do najniższego. Dostępne są informacje o stanie komunikacji oraz stanie komponentów, aż do wartości analogowej sygnału czujnika koła. Platforma Frauscher Insights zapewnia nowe możliwości diagnostyczne. Ta oparta na chmurze kompleksowa usługa diagnostyczna umożliwia niemal nieograniczone przechowywanie danych oraz wykorzystanie mocy obliczeniowej w technologii chmury. Algorytmy sztucznej inteligencji umożliwiają generowanie komunikatów i alarmów prewencyjnych oraz predykcyjnych, co pozwala zminimalizować koszty eksploatacji i utrzymania. Dzięki dodatkom takim jak aplikacja Frauscher Motion, inteligentne planowanie utrzymania i proste zarządzanie danymi mogą być łatwo i efektywnie wdrażane w codziennej pracy zespołów utrzymania.
Szczegóły dotyczące możliwości diagnostycznych F A D C oraz powiązanych narzędzi i usług, takich jak zaawansowany wyświetlacz serwisowy, system diagnostyczny Frauscher czy platforma Frauscher Insights, są dostępne w poszczególnych odcinkach serii Frauscher Talks. F A D C to system liczenia osi, który spełnia wymagania certyfikacji S I L cztery według standardu Zenelic, łącznie ze swoimi funkcjami i protokołami. Jest to system o globalnym zasięgu, który został przetestowany w szerokim zakresie warunków środowiskowych. Komponenty są odporne na temperatury od minus czterdziestu do siedemdziesięciu stopni Celsjusza i wilgotności powietrza od pięciu do stu procent zgodnie z normą N pięćdziesiąt tysięcy sto dwadzieścia pięć myślnik trzy. System może być stosowany na wysokościach do trzech tysięcy metrów. Jest chroniony przed zanieczyszczeniami w postaci pyłu zgodnie z normą N pięćdziesiąt tysięcy sto dwadzieścia cztery myślnik jeden. System został przetestowany i zatwierdzony do pracy przy minimalnej prędkości od zera kilometrów na godzinę do maksymalnej prędkości trzystu kilometrów na godzinę. Teoretycznie możliwe są nawet wyższe prędkości, sięgające do czterystu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. F A D C to system liczenia osi certyfikowany zgodnie z T S I, a wszystkie koła zgodne z T S I, E B O i U R C są bezpiecznie wykrywane i zliczane w standardowej konfiguracji. Parametry taboru kolejowego wykraczające poza te normy będą wymagały dodatkowej weryfikacji w celu ustalenia odpowiednich ustawień parametrów dla systemu F A D C. F A D C może być zasilany napięciem stałym od dziewiętnastu do siedemdziesięciu dwóch woltów. Łącznie cztery tysiące dziewięćdziesiąt pięć komponentów może komunikować się w ramach jednego projektu. Teoretycznie oznacza to, że w ramach jednego projektu można obsłużyć od jednego do ponad pięciu tysięcy odcinków torowych. Sekcja torowa może zawierać maksymalnie osiem tysięcy sto dziewięćdziesiąt jeden osi. Dopuszczalne napięcie przełączania transoptora wynosi od dziewiętnastu do siedemdziesięciu dwóch woltów prądu stałego przy maksymalnym natężeniu siedemnastu miliamperów. Dopuszczalne napięcie przełączania wyjścia przekaźnikowego I O X B to sto dziesięć woltów napięcia stałego i sto dwadzieścia woltów zmiennego. Maksymalny prąd przełączenia może osiągać maksymalnie jeden amper w zależności od zastosowanego napięcia przełączenia. Maksymalne dopuszczalne napięcie wejściowe wynosi siedemdziesiąt dwa wolty napięcia stałego. System F A D C wymaga prac utrzymaniowych maksymalnie w dwuletnich odstępach.
System F A D C stanowi platformę liczenia osi, która uzyskała certyfikat S I L cztery i została zatwierdzona do użytku na całym świecie. Dostarcza interfejsy sprzętowe i programowe umożliwiające bezpieczną integrację z nadrzędnymi systemami, takimi jak przekaźnikowe lub cyfrowe interlockingi, wykorzystywane w zaawansowanych projektach sygnalizacji kolejowej. F A D C może być stosowany w prostszych zastosowaniach kolejowych, takich jak systemy zabezpieczenia przejazdów kolejowych. To uniwersalny system, który dzięki swojej wszechstronności i zaawansowanym funkcjom diagnostycznym znajduje zastosowanie w różnych rozwiązaniach kolejowych, gwarantując przy tym minimalne koszty eksploatacji. Dziękujemy, że ponownie byliście z nami i do zobaczenia w kolejnym odcinku Frauscher Talks. Nie zapomnijcie polubić, zasubskrybować i udostępnić.